Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj temat, który też się pojawia w pytaniach dość często, a zastanawiamy się, czy warto. Czy warto grać gamy i pasaże? I w jakich sytuacjach sprawdzi się to w naszym graniu? I już Wam odpowiadam, moi drodzy, zostańcie do końca, bo będzie bardzo dużo ciekawej wiedzy, także zapraszam bardzo, bardzo gorąco już teraz. Gamy i pasaże. Ktoś by pomyślał, ojeju, po co mi to? Po co mi to? Otóż po to ci to, że na przykład możesz mieć dwie sytuacje. Powiem tak naprawdę. Pierwsza sytuacja jest taka, że po prostu jesteś kompletnie, powiedzmy, zielony i zaczynasz. I teraz tak, w czym ci pomogą gamy i pasaże? Pomogą ci przede wszystkim opanować prawą rękę i płynność grania prawą ręką. Dobieranie palcy do dźwięków, podkładanie palcy. To są główne właśnie aspekty grania, jeśli chodzi o pasaże i gamy. No i teraz fajnie, ok. Powiemy sobie, ok, no to fajnie, gramy, gramy. I teraz tak, dlaczego to jest takie fajne? Bo tak, po pierwsze technika. Technika gry jest naprawdę fajnie ogarnięta przez granie tych właśnie gam i pasaży. Jest pięknie ogarnięte, bo mamy każdą tonację i mało tego, że my to gramy, ale my to też słyszymy. A jak to słyszymy, to potem jak gdzieś to usłyszymy, to ja już mówiłem o tym w poprzednim filmie, to potrafimy to usłyszeć i będziemy mogli sobie to powtarzać. Teraz tak, gramy w górę, gramy w dół, gramy rozbieżnie, różne sposoby, bo gramy nie tylko na klawiszach, ale również i na basach. Co nam daje granie gam na basach? No daje nam na przykład możliwość zrobienia jakiegoś przejścia na basach. W niektórych utworach są one napisane, w niektórych możemy sobie sami je zrobić. Jakieś takie przejścia, jakieś różne, różne układy. Granie na przykład granie krzyżowe, o którym też będzie film niedługo, bo już mam tutaj przygotowany dla Was materiał na ten temat. I to jest klucz właśnie grania gam i pasaży. I czy warto? Warto.
Warto. Chociażby mały odsetek grania spędzić na zagraniu, powiedzmy, no przyjmijmy, że dziennie jak gramy sobie jedną godzinę, tak, to żeby poświęcić czas na zagranie, moi drodzy. C-dur. I gramy C-dur, moi drodzy, tak. Gramy sobie do góry, w dół, rozbieżnie i możemy potem przejść do grania pasaży. Jeśli to jest dla Was za trudne, no to powoli wdrażajcie to. Nie ma, powiem Wam, lepszego sposobu na to, żeby pomału właśnie ogarnąć temat. I ogarniecie nie tylko temat tutaj prawej ręki, ale też lewej. To jest właśnie kluczowa sytuacja, bo wtedy możecie bardzo, bardzo wiele zrobić. Bardzo wiele zrobić. No i oczywiście będziecie mieli tą właśnie szybkość grania też. No bo jak zauważycie, każdy utwór, każdy jeden opiera się na skali, na tonacji, tak? Jeden jest w G-dur. I też fajna sprawa to jest to, że jak będziecie mieć jakiś utwór w danej tonacji, to fajnie jest, moi drodzy, znaleźć sobie tą tonację. One są w Kulpowiczu, możecie znaleźć, możecie nawet znaleźć, jest taki specjalny też taki specjalny zestaw właśnie gami pasaży. Możecie znaleźć gdzieś tam po prostu, nawet gdzieś tam grafiki są, jak sobie w goglach wpiszecie, to nawet grafiki gdzieś znajdziecie do właśnie grania gami pasaży na akordeonie rozpisanych. No i właśnie, no i na przykład jak mamy utwór w G-dur, no to zagrajmy sobie, prawda, G-dur, zagrajmy sobie właśnie tą całą skalę przez całą skalę naszego instrumentu i zobaczycie, co się wydarzy po jakimś tam czasie. Na początku może być trudno, możecie myśleć, że rzucicie tym i nie będzie to fajne, ale powiem Wam, że ważne jest to, żeby to robić, bo jak będziemy to robić, to będzie petarda i powiem Wam naprawdę, zobaczycie, że no nie ma, myślę, tutaj lepszego sposobu na to właśnie, żeby sobie opanować prawą rękę. Jeszcze jedna ważna rzecz na sam początek dla wszystkich początkujących to to, żeby fajnie by było, gdyby grać wszystkie te właśnie sobie gamy. Na początek proponuję, jak w ogóle zaczynacie, grać ją przez oktawę. Przez jedną oktawę. Ewentualnie potem zwiększyć do dwóch I no i później przez skalę całego instrumentu, tak? Bo jak mamy 120 na przykład, no to mamy, prawda, tam nawet przez 3 oktawy jedzie na przykład taki G-dur na przykład, albo F-dur, tak? Powiedzmy. No i to tak właściwie wygląda. I dlatego ja zawsze na pytanie, czy warto grać gamy, mówię tak. Gamy pasaże, moi drodzy, są po to, żeby nabrać techniki, nabrać grania technicznego. To jest tak jak etiudy. No mamy etiudy, które też nam właśnie mają poprawić technikę i poprawić sprawność grania. Także to są te kluczowe rzeczy, dlatego warto jak najbardziej chociaż chwilę na to poświęcić, bo jeśli poświęcicie na to chociaż chwilę, moment, dosłownie trochę w graniu, żeby na przykład, no, przebrnąć przez to, tak, zrobić to dobrze, to potem granie czegokolwiek później, nawet jak będziecie już w tym momencie zabawy takiej, wiecie, fajna zabawa, bawimy się graniem, tak, bo muzyka jest fajna, kiedy się nią bawimy też. To właśnie jest to. To właśnie jest to, że my będziemy mogli zagrać więcej, trochę szybciej może, bardziej sprawnie, bo na przykład niektórzy mówią, o, ja mam te ręce takie, oj, oj, oj. No powiem wam tak, no właśnie to też wynika z tego, bo tutaj mówię, grając te skale, tonacje, moi drodzy, będziemy mieli możliwość właśnie tego sobie wytrenowania. A trenowanie, wiadomo, jak w każdym sporcie, tak samo jak granie właśnie, no to jest dość ważna rzecz. Dlatego polecam wam grać te gamy i pasaże. Chociażby powiedzcie sobie, a dzisiaj będę grał, tak, będę sobie ćwiczył i zagram sobie gamę jakąś, którą sobie wybiorę, tak? I powiem wam tak, potem będziecie grać jedną gamę, drugą, trzecią i tak sobie zagracie codziennie inną. W zależności od tego, jakie będziecie mieć umiejętności, jak będzie wam szło, tak? Bo żeby nie robić czegoś takiego, że no tutaj ta wam kuleje, a wy jedziecie następną. Nie, nie, nie. Najpierw polecam właśnie zacząć od C-dur, potem sobie zagrać G-dur, D-dur. Możecie potem przejść na te bemolowe, tam F-dur, B-dur, prawda? No i potem zobaczycie, że o, mam utwór w B-dur i jeszcze jedna ważna rzecz, która wam się też utrwali. Jakie tam są dźwięki Na przykład, czy tam są krzyżyki, czy tam są bemole i jakie to są bemole. I zobaczycie, że powiem wam, że będziecie to pamiętać, nawet nie będziecie wiedzieli, skąd wy to wiecie, a będziecie to wiedzieć. I dlatego mówię, jak najbardziej tak grać gamy i pasaże. Moi drodzy, mam nadzieję, że troszeczkę Wam tutaj przybliżyłem temat gam i pasaży, bo to jest też istotna sprawa. Czasem się zastanawiamy, no a jak, co z tymi gamami, czy warto tylko grać utwory. Utwory fajnie gramy, bo gramy, możemy się zaprezentować, ale też o technice trzeba pamiętać i trzeba po prostu trenować. Także dziękuję Wam za dzisiaj, zapraszam Was na kolejne moje filmy. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam przyjemnego czasu spędzonego z akordeonem i jeszcze jedna ważna rzecz. Kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale Was nie miną. Ja Wam serdecznie dziękuję za każdą wiadomość, którą do mnie piszecie, za każdą informację i za każde miłe, a czasem i niemiłe słowo, bo czasem powiem Wam tak, kiedyś ktoś mi powiedział, jak zaczynałem ten kanał robić, no ale słuchaj, no ludzie cię hejtują. A powiem wam tak, ludzie będą hejtować. Ludzie będą cię hejtować. Ale jak zobaczą, że ci wychodzi, to wtedy będą ci zazdrościć. A ty i tak rób swoje. I tym wspaniałym akcentem żegnam się z wami dzisiaj, kochani. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.